No dobrze, już jestem, słuchajcie, przechodzimy szybciutko do biblioteki. Otóż przy okazji biblioteki, która się tutaj nazywa, jak widzicie, MK Pressure Humidity Library, która zawiera, słuchajcie, jak widzicie, pliki C i H bliźniacze, które po nazwach widać, do których czujnik, które obsługują czujniki. BMP 180, BMPE 280, obydwa naraz wykrywa ładnie czujniki Honeywellka i tutaj główne pliki biblioteki z możliwością konfiguracji z głównym plikiem, który inkludujemy w mainie. Pomijam, że biblioteka potrzebuje do poprawnej pracy biblioteki I2C, ponieważ słuchajcie, ja już od dawna poszedłem w tym kierunku, że jak jakaś biblioteka ma korzystać z I2C, to ja nie wszywam do niej oddzielnie funkcji do odczytu, zapisu i tak dalej I2C. Po co? Lepiej korzystać z zewnętrznej biblioteki. Nie musi to być atnelowska, może być wasza, jakakolwiek, byleby była to biblioteka I2C na zewnątrz. Tak warto pisać, tworzyć oprogramowanie. Dlaczego to jeszcze zaraz powiem, tak? Jak z niej w ogóle korzystać? Przede wszystkim, jak mówiłem, w tych bibliotekach chciałbym Wam pokazać taki prosty, ujednolicony sposób odczytu danych z tych czujników, gdzie praktycznie w każdym przypadku, czy to będzie temperatura, czy to będzie ciśnienie atmosferyczne, czy to będzie wilgotność, to zawsze będziemy mieli do czynienia z wynikiem, gdzie mamy do czynienia z liczbą przed przecinkiem i po przecinku, a więc można powiedzieć, że to są liczby float, zmiennoprzecinkowe, a tymczasem ja pokażę, że można się obyć tfu, tfu, po dwukroć, <laughs> słuchajcie, bez liczb zmiennoprzecinkowych, w jaki sposób bardzo prosty, nawet dla początkującego. Tak? Zdecydowanie dla początkującego. I teraz zobaczcie, ta biblioteka, tu oczywiście jest jej nagłówek, zajawka, które czujniki obsługuje, co i jak. Co trzeba zrobić na początek? Gdybyśmy mieli stworzyć sobie nowy, prosty projekt, bo zobaczcie, tutaj do drugiej kamery, najpierw się przełączę na drugą kamerę, może na tą. Gdy kliknę reset, to zobaczcie, biblioteka mi w tej chwili ładnie wykrywa, że są podłączone aż 3 czujniki, a rzeczywiście postaram się to pokazać Wam w tej kamerze, że tylko żeby mi się to coś nie zwarło zaraz, że podłączone są 3 czujniki. BME 280, Honeywellek nasz BME 280 to jest ten, Honeywellek, słuchajcie, i proszę bardzo BMP 180. Czy jest sens podłączać do jednego mikrokontrolera naraz wszystkie 3 czujniki? Nie, oczywiście, że nie. Aczkolwiek biblioteka daje taką możliwość i steruje procesem kompilacji tak, że jeżeli wyłączymy któryś z czujników, to bez podawania specjalnych opcji oczywiście ta część nie zostanie wkompilowana, zostanie to wszystko, nie stracimy za dużo pamięci flash i przy okazji i oczywiście nie będzie żadnych błędów, natomiast będą jedne wspólne funkcje, tak zwana część abstrakcyjna do odczytu temperatury, do odczytu ciśnienia atmosferycznego i do odczytu wilgotności, tak? Słuchajcie, tak to wygląda w kodzie. Jak widzicie, w pliku konfiguracyjnym możemy zaznaczyć wszystkie czujniki. Jak mówię, nie ma potrzeby, po kompilacji mamy tutaj 10 KB. Załóżmy, że chcemy korzystać tylko z czujnika BMP 180. Wtedy tutaj stawiamy sobie 0. Proszę bardzo, teraz jak skompiluję, to uzyskam po kompilacji około 5,7 KB zajętości flasha. Oczywiście zajętość też robi tutaj I2C, biblioteka LCD i tak dalej. A zobaczcie, jak sprawa wygląda, gdy sobie włączymy tylko czujnik Honeywellka. Kompilacja i zobaczcie, ile to zajmie i dlaczego tyle. I tylko 2,7 kilo. Zobaczcie, odpadło praktycznie 3 KB. A dlaczego? Dlatego, że w tych plikach BMP 180C, BMPE 200, 280, tam są dokonywane też żmudne obliczenia nakazane przez producenta. Zamiast producent sam je robić w środku, to każe nam właśnie kalibrować, robić. Dlatego tu jest mowa o tym, że producent się spodziewa, że te czujniki mogą w czasie albo pomiędzy egzemplarzami być różnica, albo w czasie tracić swoje parametry, trzeba je dokonfigurować, więc trochę jest zabawy z tymi czujnikami, a szczególnie jakby chodziło o wilgotność. No ale dobrze, jak mówiłem, bo ja na początku zrobiłem bibliotekę, że można było wybierać tylko jeden czujnik, ale później się zastanowiłem, zaraz, zaraz, ale przecież będę chciał zrobić komplet ekonomiczny, czyli naraz obsługiwać i Honeywellka na przykład i BMP 180. No to zobaczcie, włączę sobie BMP 180 i Honeywellka. I proszę bardzo, teraz jak sobie wgram to do mikrokontrolera, przełączę się tutaj na ten ekranik, wgram to do mikrokontrolera, to zobaczcie, że biblioteka wykryje mi tak naprawdę jakby tylko te dwa czujniki, pomimo że trzeci jest podłączony, ale jest wyłączony w ogóle z kompilacji, dlatego biblioteka go nie widzi. Gdyby wszystkie czujniki były wyłączone albo z kompilacji, albo odłączone od I2C, to uwierzcie mi, że po inicjalizacji, ja oczywiście to zrobiłem w tym przykładowym programie w main, tam jakiś ładny interfejsik, żeby to się wyświetlało. Tego biblioteka nie wyświetla nam na ekranie oczywiście. To zobaczcie, to teraz biblioteka powinna pokazać, że czujników jest brak, tak? No dobrze, moi kochani, w takim razie włączmy sobie tego BMP, ale to może w drugim projekcie testowym to zróbmy, żeby tu pokazać Wam, jak zacząć w ogóle pracę z tą biblioteką. Jeszcze raz przełączę się na tą kamerkę. Zobaczcie, że generalnie oprócz tej konfiguracji mamy tutaj dostępne takie typy wyliczeniowe. STNown 0, to gdy żadne czujniki nie zostaną wykryte, to funkcja inicjacyjna zwróci właśnie STNown. Nie ma czujnika. Czasami warto sprawdzać jej wynik. Jeśli zwróci wartość 1, to znaczy, że na pewno włączony do kompilacji i wykryty na magistrali jest BMP 180. Jeśli zwróci również 2, bo to jest na bitach zapisane, to tylko sprawdzamy bity, bardzo łatwo będzie to maskować w kodzie, zaraz zobaczymy. To wykryło BMP 280, jeśli 4 to BME 280 albo Honeywellka, jeśli jest 8. Do dyspozycji mamy praktycznie Cztery funkcje: mkpress hum init, mkpress hum, czyli pressure humidity init, to ona inicjalizuje i w tył właśnie w rezultacie zwraca jeden z tych typów wyliczeniowych. Oczywiście jeśli mamy dwa czujniki BMP 180 i HIH, to będzie zapalony bit pierwszy i bit zerowy i bit trzeci, czy tam bit pierwszy i bit czwarty. Będzie łatwo to sprawdzać poprzez endowanie w kodzie, zaraz zobaczymy. Oprócz tego biblioteka, i tu właśnie polega ta uniwersalność tej biblioteki, mega wygoda korzystania z niej. Zobaczcie, nieważne, tak naprawdę ja teraz nie muszę myśleć, czy w kodzie będę chciał korzystać z BMP takiego, siakiego, czy z Honeywella. Po prostu, jak chcę odczytać temperaturę do jakichś celów, to będę wywoływał mk read temp. Przy czym muszę podać sensor type, z którego sensora chcę odczytywać, jeśli mam więcej niż jeden, albo w ogóle no muszę podać typ sensora, wiem, który mam podłączony, to będę podawał. I uwaga, i uwaga, a informację, oczywiście wcześniej będę musiał przekazać wskaźnik na zmienną int i fract, tak? Int to jest część całkowita i część po przecinku, czyli w przypadku temperatury część ta całkowita przed przecinkiem jest typu int 8t, a nie uint 8t, ponieważ temperatura może być od minus 40 do plus tam iluś stopni. Natomiast część po przecinku będzie uint 8t. W przypadku ciśnienia troszkę inaczej, wiadomo, no bo uint 16t przed przecinkiem, dlatego że podane ciśnienie w hektopaskalach będzie ładnie, może być na przykład 1000, nie wiem, 24 hektopaskale przed przecinkiem, więc to więcej niż 255 to mamy uint 16t, uint, bo ujemnego ciśnienia też nie zobaczymy, <laughs> nie doświadczymy. A natomiast po przecinku uint 8t, ponieważ na dwóch miejscach po przecinku będziemy mieli wartość właśnie podawaną z tego czujnika, bo niektóre są na tyle dokładne, na przykład BMPE 280 podają na dwóch miejscach. W zasadzie BMP na jednym miejscu po przecinku, ale to już sobie sami będziecie regulować. Zobaczycie, jak to w bibliotece fajnie jest tam potem w szczegółach zrobione, bo szczegółów nie będę omawiał, to są z jednej strony te same wzory powtarzające się wszędzie w internecie, z drugiej strony tu jest takie podejście fajne, że jak sobie przejrzycie, przeanalizujecie, to myślę, że też sporo się nauczycie, jak można podchodzić do pisania bibliotek. I podobnie Read Humidity. Zobaczcie, też podajemy sensor type i będziemy czytali, bo na przykład możemy mieć włączony czujnik Honeywella i BME 280 i będziemy chcieli czytać wilgotność albo z tego, albo z tego. Dla porównania, dla, nie wiem, bo tak żeśmy mamy gdzieś to podłączone do procesora, proszę bardzo, będzie możliwość wywoływać i odczytywać, przy czym uint 8t część przed przecinkiem, no bo tu w procentach od 0 do 100 ujemnej wartości nie będziemy mieli i po przecinku, ponieważ większość tych czujników podaje też dokładnie jeszcze do dwóch miejsc po przecinku tą wilgotność, która się ładnie zmienia. Jak z tego korzystać w kodzie? Zobaczcie, przede wszystkim inkludujemy ten plik, właśnie tylko jeden plik, ten biblioteczny. Pomijam tu jakąś diodę debugową sobie włączyłem, zainicjalizowałem LCD-ka. Uwaga! Przed wykorzystaniem moich bibliotek wszelkiego typu, które korzystają I2C, wyprowadzam inicjalizację I2C właśnie do części inicjalizacyjnej maina.
Nie zapomnij, tutaj piszę o ustawieniu prędkości, ponieważ muszę wiedzieć, czy nie mam aby przypadkiem jakiegoś urządzenia, które limituje mi prędkość I2C do 100 kHz, to wtedy wszystko ustawię na 100 kHz, ale jeśli wiem, że wszystkie urządzenia działają na 400, to tutaj ładnie zainicjalizuję na 400 kHz i już jak mam urządzenia, które działają na 800 albo więcej, to też mogę ustawić w jednym miejscu. Następnie mogę zrobić prostą inicjalizację bez odczytywania typu, bo jak wiem, że mam podłączony BMP 180, zobaczmy, jaki tutaj mam skonfigurowany. Jak mam podłączony na przykład tylko BMP 180, to po co mi tam teoretycznie odczytywać? Ja wiem, który mam podłączony i będę z niego czytał. I załóżmy, że chciałbym odczytywać z niego temperaturę. To zobaczcie, powołuję sobie szybciutko dwie zmienne, int 8t, a tutaj nawet niepotrzebnie 5, nie muszę jej inicjalizować. I potem wywołuję funkcję mkReadTemperature, tak? Podaję właśnie tutaj typ ten wyliczeniowy, mógłbym podać tu fizycznie jedynkę, ale wygodniej jest podawać typ wyliczeniowy, że chcę odczytać z czujnika, bo tylko jeden mam teoretycznie z BMP 180 i chcę napełnić te dwie zmienne przed przecinkiem i po przecinku. Jak je napełnię, to locate na pozycji zerowej wyświetlę część, zobaczcie ładnie LCD int integer, część przed przecinkiem, wyświetlę sobie raz sam ręcznie kropkę. Uwaga! Sprawdzę, czy część po przecinku jest mniejsza od 10, jeśli tak, to wstawię sam 0 po kropce, ponieważ trzeba pamiętać, że jak jest na przykład będzie wilgotność, czy tam temperatura, nie wiem, 23,09 stopnia, czy 0,5 stopnia, tak? No to gdybym tego zera nie dostawił, to by mi się wyświetliło 23,5, a to jest co innego niż 23,05, tak? No to to mała taka może niedogodność przy tym sposobie przekazywania, ale z drugiej strony co to za niedogodność? To jest proste i znowu integerem wyświetlam sobie część po przecinku i znaczek stopnia Celsjusza. Proszę bardzo, zobaczmy, czy to wyjdzie. Wgram tym razem do mikrokontrolera, więc zobaczycie, że obsługa tego no, jest po prostu mega banalnie prosta. Tutaj już mi się nie wyświetla, nie mam tego upiększonego interfejsu, żeby mi się wykrywało jakiś tam ten. Czy on działa? Wezmę sobie w łapkę, słuchajcie, tylko oczywiście przełączę się na kamerę taką, żebyście widzieli też, o, i wyświetliło się tutaj 23 stopnie. Żebyście mogli to zobaczyć, to spójrzcie, wezmę sobie ten czujnik, dotknę płytki, słuchajcie, widzicie, jak paluchem dotykam płytki, już się podgrzewa czujnik BMP 180, pięknie temperatura rośnie, później będzie malała, a więc prawdziwie to działa. No dobrze, nie wyświetla się nic innego, pomimo że w kodzie, zobaczcie, nadal mam, gdzie tu jest kursor myszki, na przykład wyświetlanie ciśnienia, ale z czujnika BMP 280, a takiego nie mam. Więc jeśli nie jest 0 rezultatem funkcji mkReadPressure, to po prostu ta funkcja, to jak to wiem, no to nie wyświetlam. Dopiero jak jest 0, to znaczy, że jest dobrze. Oczywiście czujnik nasz posiada ciśnienie, posiada pomiar ciśnienia, więc napiszę sobie ST BMP i tutaj z tego typu wyliczeniowego wezmę BMP 180. Już powinienem na wyświetlaczu zobaczyć, słuchajcie, teraz pomiar ciśnienia również, tak?
Proszę bardzo, jest 1017 hektopaskali. Chciałbym mieć jeszcze wilgotność, ale no, ten czujnik nie ma wilgotności. To wchodzę sobie tutaj, fizycznie podłączam Honeywellka, zaznaczam go tutaj, żeby się dokompilowała część obsługująca Honeywellka, słuchajcie, i w tym momencie w przypadku wilgotności nie będę chciał odczytywać wilgotności z BME 280, bo go nie mam podłączonego i skompilowanego, tylko z HIH-a, tak? No i zobaczymy, czy uzyskam wilgotność. Proszę bardzo, kompiluję, wgrywam do mikrokontrolera i proszę bardzo, mam wilgotność powietrza z Honeywellka. Ale teraz, jak wiemy, temperaturkę mogę odczytywać zarówno z BMP 180 albo z Honeywella. No zobaczcie, chcielibyście porównać, chcemy porównać przy okazji właśnie, a propos porównania, jak się mają te temperatury wewnętrzne w czujnikach. W każdym będzie kompletnie inna. Zobaczcie, w BMP 180 wyświetla nam się na tą chwilę około 25, ja go dotykałem łapką, ta temperatura mu nie tak szybko leci w dół, słuchajcie, około 24,9, a spróbujmy, niech odczytuje temperaturę z Honeywellka. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Uwaga, kompiluję i wgrywam. I proszę bardzo, z Honeywellka mamy 26 stopni. Też zobaczmy, jak dotknę przed waszymi oczkami płyteczki, czy zacznie się nagrzewać. Oczywiście zaczyna się nagrzewać, proszę bardzo. Tego czujnika, tej membranki tu nie chcę dotykać, ale jak samego scalaka dotknę, to w ogóle go podgrzeję. Coś mi się tutaj, czekajcie, zresetuję, coś mi się zatrzymało. Już jest 31 stopni. Proszę bardzo. O. Jak go odstawię na bok, sobie leży luzem, to temperatura zaczyna spadać. Ta temperatura tutaj nawet szybciej nieco spada niż w czujnikach boschowskich. Jeśli chodzi o oziębianie, ten czujnik dużo szybciej dochodzi do siebie po pomiarze skrajnych wartości. Więc zobaczcie, mam nadzieję, że widzicie, że ta biblioteka, no, korzystanie z niej jest no, mega, mega banalnie proste. Jest to oprogramowane wszystko w funkcji MK, w pliku MK Pressure C. To tutaj jest ta część abstrakcyjna biblioteki, która dopiero powołuje do funkcji z części sprzętowej biblioteki, czyli z tych trzech plików, gdzie tam w zależności od tego, jaki czujnik wywołujemy, to jest wywoływana odpowiednia funkcja, o ile oczywiście jest wkompilowana. No ale sprawdźmy sobie na wszelki wypadek i porównajmy, dołączymy sobie teraz jednak nawet czujnik BME, żeby sobie sprawdzić, słuchajcie, różnicę w pomiarze samej wilgotności, tak? Wkompiluję, to nic, że to zajmuje dużo. Wkompiluję i słuchajcie, w tej chwili wilgotność powietrza pokazywana przez czujnik Honeywella to jest na poziomie 31,8%, tak? A ponieważ mamy już BME, to mogę sobie zmienić na BME 280, kompiluję i wgram. I obserwujmy wspólnie, jaka będzie różnica w odczycie w procentach wilgotności pomiędzy też dwoma różnymi czujnikami dwóch producentów. Ten ma około 32,5 gdzieś procenta w tej chwili. Wgrywamy i odczyta się z BME, a ten widzi 31,16. Czasami bywa ta różnica większa. Słuchajcie, w tej chwili Honeywella też dotykałem, to jak dotykałem go, temperatura mu rosła, musiał kompensować inaczej. Czasami, mówię Wam, te różnice bywają pomiędzy oczywiście czujnikami różnych firm różne. Ale jak widzicie, możemy sobie odczytywać zarówno temperaturkę, czy cokolwiek z innych czujników. Tu odczytywaliśmy ciśnienie atmosferyczne, z kolei porównujemy w tej chwili, mamy cały czas z BMP 180, a może odczytajmy z BME 280 i porównajmy, jak to wygląda. W tej chwili ciśnienie z BMP 180, widzicie na ekraniku LCD-ka, wynosi nam, słuchajcie, 1017 hektopaskali i zobaczcie, że zmienia się tylko tak naprawdę pierwsza część, pierwsza liczba po przecinku, druga jest 0, tak? Ale dla ustandaryzowania tak to zostawiłem w bibliotece. Ten drugi będzie miał większą dokładność, ale patrzmy na same hektopaskale. Tu mamy 1017, natomiast BME 280 pokaże nam 1015 hektopaskali. 1017, 1015, różnica 2-3 hektopaskali jest. Który pokazuje prawdziwe? Pewnie ciężko powiedzieć, trzeba byłoby wziąć jakiś prawdziwy, chociaż tu bardziej ufam, że lepszy nieco wynik być może będzie z BME, z BMP, ale z drugiej strony, co to za różnica, sami powiedzcie, o 2 hektopaskale. To cały czas tak mówię Wam, a propos, powtarzam, pakietu ekonomicznego, jak mówię do wszystkich stacji pogodowych. BMP 180 i HIH 6131. Polecane przeze mnie czujniki. Wiecie dlaczego? Mam nadzieję, że dobrze to uargumentowałem. Czy przekonałem Was wszystkich? Niekoniecznie. Na siłę Wam tego nie wmawiam. Jeśli macie inne swoje ulubione czy czujniki, to oczywiście z nich korzystajcie. Ja tylko wspominam, że jeśli chodzi o czujniki wilgotności, na pewno kiedyś wrócicie do porządnego Honeywella. <laughs> Słuchajcie, miotka tak zwanego. Dobra, kończę, moi drodzy. Pamiętajcie, moi drodzy, że patroni po tej części poradnika mogą zgłaszać się na maila patron@atnel.pl. Proszę tam podać swojego maila z serwisu Patronite i napisać mi w tym mailu, że jestem patronem nieprzerwanie od tylu i tylu miesięcy. Proszę nie pisać, że jestem patronem na przykład od roku, czy tam od 2 lat, a tuż przed tym poradnikiem była przerwa jakaś dłuższa i i teraz dopiero miesiąc temu albo dopiero się w tej chwili wpisałem, bo ja będę to w stanie sprawdzić. To jest tylko dla stałych patronów, którzy nieprzerwanie minimum 4 miesiące tak przed tym poradnikiem byli patronami. No to taką granicę zrobiłem. Mam nadzieję, że wszyscy to rozumiecie i to będzie biblioteka za darmo przez te 2 miesiące do nabycia. Ja wiem, że nie wszyscy mogą się zgłosić od razu, ale 2 miesiące to myślę, że jest fajne okienko czasowe i możecie się zgłosić. Oczywiście mówię o patronach ze wsparciem 25 zł i większym. Natomiast po zakup tej biblioteki zapraszam do naszego sklepu sklep.atnel.pl i tam w dziale oprogramowanie biblioteki AVRC będzie możliwość zakupienia tej biblioteki w naprawdę symbolicznej cenie. Teraz jej nie podam, bo jeszcze ostateczne kalkulacje zrobię po tym poradniku. To by było na tyle, moi drodzy. Uciekam już, miło mi się z Wami jak zwykle przebywało. Dajcie znać, powiedzcie może o innych czujnikach, może ja jeszcze o czymś nie wiem, to też dajcie mi znać w komentarzach na dole, na fejsie czy na naszym forum. Być może przekonacie mnie do jeszcze jakiegoś innego ciekawego czujnika z tego zakresu ciśnienie i wilgotność, tak? Aczkolwiek nie przekonujcie mnie na siłę, bo ja tu już swoje zdanie wyrobiłem, również w praktyce, ale nie jestem uparty i wiem, że gdzieś mogę nie mieć racji, to jest jedna rzecz, a z drugiej strony być może jeszcze o czymś ciekawym nie wiem. Może pominąłem też jakąś informację, dajcie mi znać, chętnie podyskutuję, byle kulturalnie w komentarzach. To by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę, poinformujcie o tych poradnikach. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować koniecznie i włączyć ten dzwoneczek, żeby mieć informację o nadchodzącym nowym poradniku, z uwagi na to, że te okienka czasowe będą 2 miesiące na pozyskanie bibliotek przez patronów, a to jest jednak fajny kąsek, prawda? I ogromny ukłon z naszej strony w kierunku naszych szanownych patronów, <coughs> którzy rozumieją, że rozwój kanału musi następować i że warto wspierać nas na serwisie patronite.pl, do czego jeszcze raz bardzo gorąco zapraszam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Heja.